Ja skipuję.
Ale jak skipujesz, to teraz przegramy.
Aha, faktycznie. Bo no z...
Ale jak nie zagłosujecie, to dalej będzie ten.
Każdy na każdego.
Jaki pac!
Jaki fail życia!
Jaki pac!
O nie!
Kiedy myślisz, że nie mogą tego skopać.
<laughs>
Ale jednak to robią.
Jezu, nie, to było piękne.
No.
Mówiłem, to on! Czemu mi nie wierzyłaś, Nana? Ja zawsze wskazuję dobrze.
Nieprawda.
Nieprawda?
Gofer, czemu uciekłeś znowu?
A zaraz wracam.
Ona zmienia nazwę.
Nie, muszę kupić nowy
A, i w siku, okej.
Na, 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 na spalony gofer.
zestaw itemków.
Hmm. Gofer is suspicious. <laughs>
Tak. E, czekajcie, gdzie, gdzie jest ten czerwony guzik? Chcę go znowu kliknąć. Klikam go najwięcej razy swoją drogą.
Autodestrukcja.
No, no. Dobra, nie wiem, kto mnie zabije, ale idę siknąć. Macie, grajcie sobie.
Ja już jestem martwy, więc nie trzeba mnie zabijać. Widzicie aureolę?
Spoko, tobie zabiję ciebie. <laughs> Everything clear.
A to Tobi jest impostorem, a my se taski robimy.
<laughs>
Co ja mam do zrobienia? Mam tutaj do zrobienia, dobrze. No. Seriously? Dobra, mam bardzo dużo w ogóle nagrań z Among Us. O, jest animacja tutaj, jak strzela się. O, ty... Znaczy co? Oxygen? Oxygen. Okej. cztery, zero, trzy, dwa, jeden, cyk. I to dalej wygląda jak tyłek. La, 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 la. Nie będę się z tym bawić. Kurogami. Kurogami, idziesz ze mną? Chodź. E! A, tutaj. Mm-hmm. Mm-hmm. Moja kupa mnie porzuciła. <clears throat> Kupo, mój zasrany bodyguardzie, dlaczegoż mnie opuściłeś? Coś opierdziela się ten... Co jest? Okej, nie, nie porzucił mnie.
Uuu.
Gdzie?
E, w kamerkach znaleziony.
Gdzie?
Eee...
A, tam z lewej strony.
Tak, tak, tak. No i gdzie wy?
A które?
Co które?
Które ciało znalazłeś?
Nie widziałeś w cutscence, że to była czer- czerwony trup?
Czerwone.
Chciałam szybko powiedzieć.
Akurat grałem ten.
Chcia...
Nie widział, bo zabijał.
Chciałam tak szybko powiedzieć, wiecie, tak z zaświatów przekaz. Czemu moje gówno mnie opuściło? Mój gówniany bodyguardzie.
<laughs> Sorry, akurat srałem.
To jest bardzo sas.
E, dobra.
Co, że srałem?
Dobra, na razie nie mam żadnych sasów, a wy?
Eee...
Gofer, kogoś widziałaś?
Nie, niestety nie. O Boże.
No to jak na razie
Dobra.
W sumie to bym powiedział, że Gofer jest trochę sus, ale poza tym nie wiem.
też nie widzę nikogo innego.
Chociaż w sumie Gofer nigdy nie reportuje, jak jest...
Kuro, gdzie byłeś, zanim minąłeś mnie przy adminie?
Chociaż chuj wie. O Boże, a kiedy cię minąłem przed adminie?
Przed chwilą. Ale z której strony szedłeś z, z tego, ze stołówki? Z y, strony silników, czy z, ze strony kokpitu?
Sedikall, czemu ty nic nie mówisz? On przecież mijał
A
Z lewej czy z prawej?
ciebie i mnie razem.
czekajcie, mam, że Tobi była świeższym trupem.
Ja chyba szedłem z... Jezu, nie jestem pamię... pewny, Jezu, ja nawet nie pamiętałem, że byłem... Ja chyba z prawej, od prawej szedłem.
Czekajcie, Tobi jest chyba świeższym trupem, bo jak jeszcze
Nie wiem.
Okej.
szedłem, szedłem do dziobu statku, to ją mijałem, mijałem w Shieldsach.
Nie wydaje mi się, nie.
Którym trupem jest? Pierwszym czy drugim?
Nie, wydaje mi się, że czerwony był pierwszym trupem, bo Tobi długo z nami była.
No tak, dlatego mówię, że widziałem Tobi jak żyła.
A ty, Sed? Gdzie byłeś?
W Shieldsach na dole. A tak to ja poszedłem tam na górę.
A ja, z której strony szedłeś do Shieldsów? Od strony elektrowni czy od strony tego, kokpitu?
Od strony elektrowni i wszedłem do kokpitu.
Aha, to cię nie, to musieliśmy cię minąć. A ty, Gofer? Skipujmy.
Mm.
Tam głosuję zawsze losowo. A wiedziałem, że skipniecie, więc easy.
Nie głosuj losowo, bo to jest bardzo kiepskie, kiepska strategia.
Tak.
Nie, ale teraz to wiadomo, że ten, że był, będzie skip.
Byłam sobie A F K. <clears throat> Ale już nie jestem A F K. Bo sobie zginęłam. Aha.
Soon after.
Dobra, e, kogo wyrzucamy tym razem?
Może znowu Kasmilusa? <laughs>
Dobra, to, to klikam emergency, robimy randomowe głosowanie.
Several bad puns later.
Zabawnie by było, jakby każdy zagłosował na innego.
<laughs> No nie.
Każdy jest, każdy jest winny. Eee...
O, chyba Terry robi taski. Nie! Nie! O, to sobie pograłam.
Gdzie ciało?
Dobra. Tobi trupem leży w storage'u. Przez dłuższy czas Kasmilus łaził za mną jak sęp. Zobaczyłem, jak Tobi wyrzuca śmieci, poszedłem do admina. Zobaczyłem, że y, nasze czerwone dupsko patrzyło w admina, gdzie kto jest, i jak zszedłem na dół, to Tobi już była trupem.
Storage.
No ja właśnie
E,
Gdzie jest storage?
wychodziłem z admina.
wydaje mi się, że set jest czysty.
Gdzie jest storage?
Storage jest na środku, ty, tam gdzie śmieci, czy tam po lewej?
Y, Na dole w storage'u, w pobliżu drzwi w wejściu do elektryka. Wiesz, jak się ten tun-, jak się przed wejściem do tunelu pomiędzy elektrykiem a storage'em.
Okej, dobra, no okej. Dobra, dobra.
Szczerze mówiąc,
Gofer, jak myślisz, kto to?
Ja jak na razie mam sasa nad ciebie, bo ty jak smród, za, smród po gaciach za mną łaziłeś.
Gofra pytałem. A mogłeś mnie zabić, więc ja mogę za ciebie poręczyć. Tylko szkoda, że nie poszedłeś ze mną do elektrowni. Bo miałem tam dwa taski i bałem się, że mnie zatłuką.
Ja się bałem pójść z tobą do tego, bo czu-, czułem, że możesz mnie zabić.
czemu mieliby akurat e, ten...
Bić, bo masz cztery tam.
Ale to nie byłem ja.
Ja swoją, e, ja swoją drogą e, tym razem wyjątkowo wierzę Kasmilosowi, ale i tak bym go wywalił.
Jak mnie jeszcze raz wywalicie bez powodu, przestanę z wami grać.
<laughs> O co ci chodzi?
No to już przestaje być zabawne.
Dawaj powód.
Następnym razem możecie mnie wyrzucić for lol, zrobię szybciej taski. <laughs>
To się nie liczy, jak chcesz tego.
Dobra, ja jakby na, ja jak na razie skipuję. Mam sasa, ale skipuję.
No, szczerze mówiąc, ja mam sasa na Gofra, bo widziałem, bo patrzałem na kamerkach i widziałem, że z tamtej strony mogła iść, ale nie jestem pewny, czy akurat dobrą, dobrze patrzyłem, bo te kamerki nigdy mi nie wyjaśniają zbyt dokładnie, gdzie co jest.
Mam dowody.
Mogę to chyba potwierdzić, bo wydaje mi się, że Kurogami szedł do kamer. Chyba.
No cały czas tam siedziałem. To znaczy nie cały czas, no ale tą końcówkę, nie?
Ale spójrzcie na to tak. Teraz Tobi zrobi taski.
Jej.
W przeciwieństwie do ciebie ja robię taski. Przekaz z...
Zawsze kończę pierwsze te taski.
Impostorze, ty.
Kłóciłbym się.
Też bym się kłócił.
Każdy by się z nim kłócił.
Wszyscy na kamerach, kurde.
Czy ktoś jeszcze nie zrobił tych chyba tasków?
Tobi oczywiście.
Ja.
Aha.
Bo siedziałem na, bo siedzia, bo siedziałem na kamach.
To zapierdzielaj je robić. No to zapierdzielaj je robić, a nie siedzisz na kamach.
Jesteś duchem.
No nie siedzę na kamach, robię.
No ale siedziałeś.
Znaczy wysz, wychodzi wychodzi.
No, a teraz robię.
To gramy w karty?
To pas, ty chuju.
<laughs> No dawaj, chodź tutaj na stół.
<laughs>
O. Dobra. E, Przetasowuję i rozdaję. Tu, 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 tu. Hmm. Wymieniam dwie.
Ja cztery.
Naprawdę?
O, dobra. Gofer?
Oni grają w karty.
To tylko patrzę.
Okej, ale nie zaglądaj mi w karty. Ehm, podbijam.
Czy nie zobacz.
Stawiam mojego bałwanka.
Ehm, stawiam moje brwi.
O. Ile z nim?
Jezu, ile ty będziesz robić tyle taski?
Bo ja długo siedziałem po prostu na tych.
No to nie siedź na nich. Twoim zadaniem jest robić taski, a nie.
Ale się wcześniej, ale wcześniej siedziałem, teraz robię cały czas taski.
No właśnie mówię, nie siedź na początku na tych, tylko rób taski.
Znaczy to jest dobra taktyka, jeżeli nie siedzisz za długo.
No, a widząc potem ile on teraz robi, to siedział cały czas.
Hmm.
Ja coś jeszcze mam? Aha. No kurwa, taska kończyłem.
Dobra. Kto siedział w kamerkach?
Ostatniego. Ja kończyłem taska przy silniku.
Dobra, po prostu weź skończ tego taska, bo nawet nie ma sensu kogoś wyrzucać. Po prostu skończ taska i skończmy grę.
Tak, to też można tak zrobić, chociaż Kam Kamila zostawiłem z gofrem w, na dole, gdy był oksygen.
To znaczy ja cały czas podejrzewałem Gofra, ale szczerze mówiąc nie ma sensu ten.
Trzeba pil- po prostu trzeba pilnować czerwonego, niech dokończy taski.
No. W sumie to nawet nie trzeba pilnować, bo pewnie
A, pier...
Jak mnie zabije,
bo jak jeden task
Ja
to i tak
mu został.
pier papier, jakie to jest nudne.
skończę taska.
No.
Jak było nas mniej, to było szybciej się robiło takie taski.
Na pewno jest to jakaś strategia.
Reaktor to jeszcze możecie dokończyć taska, bo reaktor ma długi czas robienia, ale jeśli oksygen, rzucacie k*** wszystko, co macie. Psa, sąsiadkę, komputer, laptopa, wszystko rzucacie, lecicie do oksygen.
Ja myślałem, że oni to zrobią, bo myślałem, że gofer jest i dlatego nie pobiegłem w ogóle.
<clears throat> Nieważne, co myślisz, nie rób tego więcej i rób coś, co nie myślisz.
Tak, nie myślę już więcej.
Robiłem taski. Bo znowu będą mieli problem, że nie robię tasków.
No nie no, żeby reaktor wyłączyć, to pół biedy.
I znowu. Tararara. Ty no ku- znowu?
A co znowu?
No. Nie, już myślałem, że znowu reaktor wybuchnie, bo już krótko było.
Aha. Nie, to znaczy reaktor raczej ma większe szanse wybuchnąć, jeśli jest końcówka gry niż początek. Jak jest dużo wszystkich,
No nie powiedziałbym, bo tylko, bo tylko ja rzuciłem wszystko i pobiegłem tam.
Ja też.
No ja dopiero
no.
Bo miałam już piętnaście sekund, tak patrzę, aha, piętnaście sekund, no to dobra, to już rzucam wszystko i lecę.
wchodziłem, także.
Bo to jest idealnie czas, żeby podbiec i załatwić. Gówno. Gu. Gu.
Ech.
O. To kto mnie przyjdzie zabić?
Ktoś, ktoś bardzo chce achievementa chyba.
Jakiego achievementa?
No. Za reaktor.
No bo jest achievement za wysadzenie. Ja go dostałem.
Ja nie.
Worthy było was wysadzić. A jest osobny achievement za tlen?
Nie mam zielonego pojęcia.
Sprawdź, ale pewnie tak. Jest achievement za naprawianie rzeczy, które zepsułeś jako impostor.
Ale chyba już naprawiałem rzeczy, które zepsułem, nawet nie wiem.
<clears throat> Ja naprawiałam światełka.
Bo czasami ja lecę i je naprawiam, żeby odciągnąć od siebie podejrzenia.
Ja też.
Ktoś naprawdę bardzo chce tego achievementa.
No nie.
Nie ma.
Ja, ja, ja wtedy elektryka naprawiłem tylko dlatego, bo nie wiedziałem, że mogę w ogóle, a mi się świeciło.
Naprawdę.
Sabotaże to jest jedyna rzecz, którą, sabo- którą można, może naprawiać impostor.
Mhm.
No to ma nawet sens, no bo to pomaga jakoś odciągnąć.
It's sensible.
Nie podchodź.
Ok.
Spokojnie. Spokojnie.
Jezu, jak mogliście zrobić tak głupio, że w ogóle nie podejrzewaliście Kasmilusa? Co z wami nie
Bo on nigdy nie jest.
Nie znaleźliśmy
tak?
Bo on nigdy nie jest.
żadnego trupa.
Porobieni! Zemsta jest moja.
Nie znaleźliśmy nawet jednego
O nie.
Powinniście zawsze podejrzewać Kasmilusa w pierwszej kolejności.
trupa.
To jest podstawa tej gry.
A to nie miałem być ja? Ciągle zmieniasz te zasady.
Nie no, to ja to zgaduję, kiedy jesteś ty, ale podstawą gry jest, żeby wszyscy inni podejrzewali Kasmilusa.
Gofer jak coś napisała, że teraz będzie już bez mikrofonu.
Wygramy.
Okej, Gofer, możesz pisać. Ale też wszyscy niech ten. Nie, nie głosują od razu na nic.
Ja już nie wiem, na kogo głosować. Każdy jest suspicious, każdy jest sus. <clears throat> Szkoda, że nie mamy więcej osób, żeby grać jak z impostry. Żeby mieć dwóch impostrów. Byłoby śmiesznie. Za szybko odszedłeś stamtąd, typie. Nie podobało mi się to. <clears throat> Nie podobało mi się, że Kasmilus tak szybko odszedł od y, tych... Ja mogę robić po ciemku, nie mam problemu z tym. Naprawdę. <clears throat> Kasmilus, co ty robiłeś przy...
To nie Kam... To nie on.
Nie, wcześniej.
Nie było mnie tam.
Czemu stałeś przez sekundę przy kabelkach, dosłownie dwie sekundy i odszedłeś?
To nie były kabelki, to był suwak ten taki, co masz jeden do przesunięcia do góry.
Okej.
Bo był ze mną w tym... Eee,
Gofer była zaś ze mną.
Ted, bo widział węd, węd, bo węd się ruszał.
Dostaję jedna odpowiedź.
<clears throat> Gofer by, mijała mnie w korytarzu, potem byłyśmy w adminie i jak byłam w adminie, to ją znowu podeszliśmy do tego samego taska.
Kto był na kamerach?
Sedikall.
Tam co jest went. Eee, Kasmilus był ze mną, bo my byliśmy oboje w adminie. Nie w adminie, czekaj.
Więc...
W- Jak
Yy...
Dobrze mówisz.
się, na, jak się nazywa tam, gdzie jest...
<clears throat>
To jest admin.
To jest admin, no. To my byliśmy w adminie, bo on, ja byłem, znaczy ja z, Ka- z Kamilem tam przyszliśmy.
Admin room. No, gof...
No ja widziałem was na kamerkach i gdy prąd zgasł, to, to,
Gofer ze mną była w...
Jestem Guardian Angelem.
to, to powoli szedłem do elektryka.
Widziałem ostatni raz Kurogamiego, jak brał paliwo. Znaczy jego tylko nick widziałem, no nie? I szedł e, w stronę silników.
Ja chyba nie brałem paliwa.
Huragami cicho bądź, nie żyjesz. Nie masz prawa głosu.
No wiem.
E, jak mówiłam, z Gofrem byłam, najpierw w adminie robiłyśmy y, u- ustawienie tej, tej, tej strzałeczki na środku.
Jak?
Miał ten sam task, a potem y, byłyśmy w... Potem szłyśmy korytarzem i poszłyśmy do y, ściągnięcia śmieci.
Sas.
Miał ten sam task co ja.
Co? Czemu ja jestem sus?
Red, y, Sedi.
A, Sedi. Mi też się tak wydaje.
Mhm.
Hmm.
Jako jedyny nie był z kimś, więc albo on, albo Gofer.
Zjebcie.
No mamy jeszcze
D
No
dwie próby.
d jeden strzał.
to ja mam, ja mam dwie, ja mam dwie propozycje.
Zjebcie, bo nie daliście mi wykorzystać Guardian Angela. Przecież nie powiedziałbym wam, że zjebcie.
<laughs>